W małym palcu cały świat, żadną noc wielkich miast znam na pamięć. Zaklęty rewirów smak. Zacierałem każdy ślad i otwarty rachunek sumienia mam cały czas. Karma wciąż goni mnie, ale mija włos. Znałem cel, znałem kod, znałem każdy twój krok. Mimo to hej, ja sam nie byłem święty, uwierz mi, tańczę na krawędzi nadal. Ręce w górze trzymam, gdy ty robisz napad na moje najlepsze dni. Chcesz się odwdzięczyć, oczekuj zemsty. Zostawiłaś tylko chłód. Dobrze, bo wolę zemstę na zimno. Uważaj, z kim tańczysz. Karma wciąż goni mnie, ale mija włos. Znałem cel, znałem kod, znałem każdy twój krok. Mimo to Hej, ja! Sam nie byłeś święty, uwierz mi, tańczę na krawędzi nadal. Ręce w górze trzymam, gdy ty robisz napad na moje najlepsze dni. Chcę się odwdzięczyć, oczekuj zemsty. Napad.
Zabiorę ciebie kiedyś właśnie tam. Samolot miękko zejdzie w dół i miasto jak muzyczny super sam zbudzi sześć śpiących strun. Taksówką żółtą, tak jak Chinatown, ruszymy tłumiąc pożar serc. W muzykę, która nie zna praw i kłamstw, ale jest, ciągle jest. Nie wszyscy wielcy już przestali grać, choć powiał wiatr pogodą dla bogaczy. Złe czarne fortepiany nie chcą spać, żyje w nich stary blues. Na panali w sklepach dobre dni, ulicznym grajkom znów się tutaj płaci. Głośniki dudnią przez otwarte drzwi, szybciej im bije puls. Nie wszyscy wielcy już przestali grać, choć powiał wiatr pogodą dla bogaczy. Złe czarne fortepiany nie chcą spać, żyje w nich stary blues. W witrynach nuty z 50. lat, okładki lekko zdartych płyt. Muzyka, którą zawsze kochał świat, dobry film, znany szyk. Co z tego weźmiesz, to już twoja rzecz. Taksówka wróci z pyskiem kół. I znów lotnisko lot 55, jeszcze raz patrzysz w dół. Nie wszyscy wielcy już przestali Grać, choć powiał wiatr pogodą dla bogaczy, złe czarne fortepiany nie chcą spać, żyje w nich stary blues. Na tych banalnych sklepach dobre dni, ulicznym krajkom znów się tutaj płaci. Głośniej i dudnią przez otwarte drzwi, szybciej im bije puls.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie, chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak twoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, żono moja. Na to dziadek, ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na doczepkę. Przyleciał wnuczek. Babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. No ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka.
Rzekł okruszek, rzekłam burzek, tak na podróże, leciał mruczek. Rzekł okruszek, rzekłam burzek, jest między nami ten taki wystarczy tylko, że się.
Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, jednak przydałby się ktoś na przyczepkę, bo pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż mi, kiciu.
Kotek, kłopotek, pierwszy do przodek. Kotek, kłopotek, pierwszy do przodek.
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, jednak przydałby się ktoś na przyczepkę, bo pocą się sapią, stękają srogo, dalej ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłużona kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek na rzepkę. Oj, przydał się jednak ktoś na przyczepkę, bo pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. No i jednak przydałby się jeszcze ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos, fruń tu boćku, chodź do nas na pomoc.
Kle, kle, boćku, kle, kle, idę na polanie. Mąka ci szykuję, mąka ci szykuję, na śniadanie.
Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje rzepkę na śniadanie.
Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. No i dalej, przydałby się ktoś na przyczepkę, bo pocą się, sapią, ciągną srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Żabka za boczka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się jednak ktoś na przyczepkę, bo pocą się, sapią, ciągną srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. A więc tak dziadek ciągnął za rzepkę, no i na przyczepkę jeszcze kawka.
Kawka na rodzince kocha się śmieje. To cappuccino jest ulubiony do rzeki. Setki raz pije śnieg całe noce.
Kawka złapała za żabkę, bo też na rzepkę miała chrapkę. Tak się zawzięli, złapali wszyscy razem, tak się nadeli, że nagle, nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.